Siema, siema, widzimy się już jakiś tydzień chyba, po- nie wiem, ostatni film był chyba jakoś tydzień temu. Nie, no nie, więcej na pewno, z dwa tygodnie temu chyba. Ale nie wiem, teraz nie wiem, nie pamiętam. Mm, więc no, trochę nie było filmu, ale był live i trochę shortsów. Dobra, zabity. Ale musiałem, kurde, ten mieczyk żelazny kupić. Um, dobra, git. I w ogóle jak szybko tam ten ziomek przyleciał, całą mapę dosłownie chyba przeleciał, nie wiem. Różowy, różowy sam. Nie wiem, zdążył przylecieć do białego, na diaksy, do niebieskiego i do mnie. A teraz idzie na drugie diaksy i w drugą stronę w ogóle. X D. No, no nieźle. Już nie ma. Widzę, że on tam jest. Ale chyba jeszcze na mnie nie biegnie, więc szybko sobie spróbuję zmniejszyć tę tabelkę z boku. O dobra, teraz jest git. Um, muszę się zastanawiać, po co mi silverfishe. Ostatnio widziałem dosyć ciekawą taktykę na fighty. Eee, trochę jak na jakimś U H C czy coś, nie wiem. Eee, no ale że ogólnie biję się i odpycham kolesia właśnie tą śnieżką od silverfisha. Eee, I wtedy jakby mam darmowego hita po prostu. Jakby wiem, że to działa na normalnym Minecrafcie, że nie na Bedwarsach, bo tutaj te śnieżki to nie są śnieżki, tylko tak naprawdę to jest po prostu... E, kurde no. To jest po prostu... E, czekaj, tu jesteś? Tu nie ma. Ufka, okej. No kurde. Spadnij. No co? No, jeszcze nie dostał s- Silverfisha.
Nie, nie spadł. O kurde, no to teraz mam problem. O kurde, on jest tutaj gdzieś. No chodź już do mnie. Ja wiem, że ty się mnie boisz. Chodź. Nie macie tu? Jesteś. Któraś tam próba nagrywania jakiegokolwiek filmu. Próbowałem jakieś różne challenge nagrywać i nie wiem, różne rzeczy po prostu, ale nie wychodziło nic nagranie. No ale co, widzimy się w drugiej rundzie. Dobra, trochę mu nie wyszło to. Więc znowu spróbuję użyć taktyki na silverfishe. Ostatnio ja właśnie widziałem to w takim shortsie na YouTubie, że koleś się tak bił, więc postanowiłem, że w sumie to sprawdzę. Czy to rzeczywiście działa. O, i nawet będziemy mieli teraz okazję. Aha, nie, ja chciałem tak od pleców go zabrać trochę. No i zniknęły te silverfishy. No nie, no jeszcze sobie jabłko zjadł. Dobra, rzuciłem go. Aż tak dużo te silverfishe nie pomogły. Co prawda zmusiłem go, żeby jabłko zjadł. Ale no, aż tak dużo to jednak nie daje. Ale dobra, spróbujemy raz, może... No wiadomo, nie, za, nie zawsze wyjdzie coś. Nie, nie musiało to wyjść za pierwszym akurat. Więc dajmy jeszcze temu kilka szans, kilka prób. Um, gdzie bym mógł pójść? Niebieski, nie ma... Morski, czyli tamten, który w sumie po prostu ma puste łóżko. Ma takie, jeśli mam na myśli nieubudowane po prostu.
Ej, szczerze boję, że się, że się nie, boję się, że się nie da, więc się po prostu bezpiecznie przebuduję. I zrobię stąd fireballa już. Dobra, teraz jest safe, bo kolega już nie ma łóżka. Mm, cyk, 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 wszystko ładnie, pięknie. Mm, cyk, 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 cyk. I gdzie ty jesteś? Ty jesteś u mnie pewnie gdzieś. O nie, jesteś tam. Spoko. On nie jest jak sobie, no to idę po ciebie. To się raczej da. Nie, no da się doskoczyć tutaj na T N T, na, na każdego się da doskoczyć na T N T. Dobra, spróbuję go teraz tak zostać fajnie. Dobra, uwaga, jeszcze nie. Jak zacznie się budować, to ja go skrócę. Dobra, no i łatwo. Te silverfishe nie wiem, czy w ogóle go trafiły, ale <laughs> nie wiem. Spróbuję jeszcze raz w ostatniej gierce. Nawet nie było blisko.
Not even close, baby! Technoblade never dies!
Dobra, testujemy silverfisha po raz któryś już. Może tym razem wypali. O kurde. Dobra, działają te, te silverfishe. O kurde. Dobra, trzy K P zostawiłem. Całkiem dobrze, jak na to, że miałem pół serca. Całkiem dobrze, kurde.
Z powrotem nauczyłem się grać w tą gierkę. No i pięknie. Znowu idę do niego z Silverfishem. On chyba przez to teraz znienawidzi Silverfisha. A. I tak nie trafiłem go. O kurde, ile miał żelaza, ale tamten ziomek już do mnie idzie z żelaznym secikiem. Więc ja bym wolał sobie jeszcze tutaj szybko dokupić mój własny żelazny secik. Kurde, nie trafiłem go i tak tą śnieżką. Ogólnie taktyka działa w taki sposób, że chodzi w niej... O kurde, on mi łóżka nie zniszczył. Może myślał, że go nie mam czy coś. Ale ogólnie o to chodzi w tej taktyce, żeby kogoś knoknąć do tyłu. Wtedy on nie może nas hitnąć, a my szybciej go hitniemy. I mamy po prostu wtedy darmowego hita tak naprawdę. Okej, więc chyba będziemy... A nie, ja chciałem screen-upować chyba kolesia, ale jeżeli mi się dobrze wydaje, to już chyba został zjedzony przez tamtego. Kurde, to firebola trzeba. Ale ja, ja ufam tym rybikom cukrowym. Kurde, ufam im. Oby to było dobra decyzja. A na to i tak nie stać. Ten ziomek, ktoś ma łóżko? Nie, tylko ja mam łóżko. A, no to beka trochę. Jak znowu wygram, to fajnie by było. Kurde, nie wyszło. Okej, on jest tam, spoko. Kurde. Mm. Kurde. Mm, ten, mi z klikiem sobie F Q pozmieniałem itemy. Bo w E Q byłem i zaczął mnie bić. Myślałem, że jeszcze go tam nie ma na tym moście, a kurde już był. Mam żelazny secik, no i pięknie. Cyk, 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 cyk. Ja nie wiem, pod-, podobają mi się te silverfishe, szczerze. Więc będę ich używał. Czerwony tam jest, mógłbym spróbować go zabić. Ale najpierw chciałem trochę sobie pójść w ofen-, ofensywę? Czy nie, defensywę, sorry. I sobie ubuduję łóżko.
Dobra, jeszcze patrzę, czy nikogo tutaj nie ma. Jeszcze jeden bloczek. Nie wiem, jakoś randomowo to tam walnę. Gdziekolwiek już. Eee, kurde, teraz tak. Cyk, szybko skupienie. Latuję i może to jeszcze ugram. Jak nie walnę jakieś kłopoty. Teraz to ja akurat Firebola kupię, bo jednak nie mam Firebola samego. Fireball to jest ważna rzecz. Mm, dobra, git. Teraz tak. Tam jest koleś, spoko. Ale szczerze, najpierw jeszcze bym sobie Sharpness ogarnął. Sharp, sharpness? Tak, Sharpness to się nazywa. Um, dobra. W sumie pójdę w tą stronę. Jeszcze sobie przy okazji z tamtego, z tamtej bazy ogarnę e, itemki. Na przykład tych silverfishy sobie mogę milion kupić teraz. Aha, tylko jeden. <laughs> Milion, tymczasem tylko jeden. No kurde, jeszcze jednego mi brakuje na silverfisha kolejnego. Cyk. Cyk, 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 cyk. O kurde. Miałem i tak do rotate'a nic na szybko. Nie. Kurde, on diaksowy jest, na E M C zagrał. Już jest to już ma secika. Ja teraz będę miał przez to spory problem. O kurde, goni mnie skubany. O kurde, też na Silverfisha zagrał. No kurde, nie zrobiłem. Kurde, nie zabiłem go. Ale nice, drugie miejsce. Dobra, lecimy od razu. No, o kurde, prawie spadłem.
O kurde, on ma ten, glinę. O kurde, głupi ziomek. Musiał mi łóżko zniszczyć skubaniec. O kurde, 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 kurde. No i niestety nie zdążyłem zjeść jabłka, bo zacząłem lewy guzik trzymać, a nie prawy, więc nie będzie drugiego wina w jednym odcinku, ale był jeden win, więc spoko i tak. No i co, widzimy się w następnym filmie.